Jako że się nie przelewa, ostatnio chodzę po różnych śmietniskach, złomowiskach i szukam metalu i sprzedaję. I znalazłem kilka skarbów. Zabawki, a w szczególności tazosy Pokemonów, ubrania do na przykład do wytarcia czegoś w garażu, w silniku i cały stos dużych wiaderek spożywczych. Bardzo dobre one są. Można z nich zbierać wodę czy coś takiego. Jeszcze taka siatka do załatania kilku dziur. Tutaj się przyjrzymy temu, bo tu jest więcej skarbów. A to za chwilę. Nazwałbym to śmieci z czyjegoś biurka. Tu mamy od kibla taki ten. No to na rolki toaletowe. Tu jakieś inne kwiatki. To już odrzucam. Te plastiki odrzucam. Tu była latarka. Na pewno jest przemoczona, więc ją też odrzucę. No i inne jeszcze śmieciuchy. Świeczki urodzinowe. Jakaś szyszka. Jakieś te do pistoletu. Tu jest Pikachu gumkowy. Tu jest chyba gwizdek, gąbka. Tu jest bączek jakiś grający, ale jest przemoknięty. Tu już na pewno nie będzie grać. Jakaś latarka LEDowa. Tu jest gumka. To sobie gumkę zostawię. To wywalę. Tu jest kotek narysowany, też idzie do wypierdzielenia. Tu jest te sznurki, co były kiedyś modne. Tu są jakieś 100 losów. Czegoś tam. Mówisz i masz. Później się temu przyjrzę. Odblask. Kredka. Edition. Coś tam. Kredka może zostać. Balonik. Nie wiem, po co taki ustnik. Tu jest coś takiego. To mi się raczej nie nada. Ale na razie odrzucam tutaj. A, jeszcze dzwoneczek był. No i tutaj mamy tak. Mamy shotguna. Spust nie działa. Nie wiem, gdzie by tu kamerę położyć. Prężyna tutaj działa. Na co on był? Nie wiem, na co on by mógł być. Tutaj jest niewyciągalny magazynek.
I tyle o tym. Tutaj jest pistolet na kapiszony. Też spust nie działa. Tutaj jest kalkulator. Po prostu zbierałem wszystko z tego wora. Głównie mi chodziło o Pokemony. Tazosy. Tutaj taki kalkulator. Tu jest aparat stary. Już to przeglądałem tak na szybko, jak żem to zbierał. Stary aparat. Kamera Sima Symbol. Się można pobawić tym. Psikawka. Inna psikawka. Następny pistolet. Na te strzałki wiatrowe. Złe określenie, ale tu jest spód od tego prawdopodobnie. No, dokładnie. Ja to jestem ekspert śmieciowy. Tu jest pudełko od gumy turbo. No dobra, wszystkiego wam nie będę pokazywał po kolei, jak wyciągam. Tylko pokażę, jak wyciągnę, ale jest jeszcze jeden pistolet, to mogę. Tutaj spust chodzi. No i tu macie z grubsza, no. Jest wszystko. Wyciągnę i wtedy wam pokażę. No dobra, przejrzałem zawartość całej torby. Ta torba była oczywiście moja. Ten pistolet działa, tylko nie mam drugiej ręki, żeby go naciągnąć. Ten nie działa. Był jeszcze taki samochodzik. Trochę spinnerów. Tego nie oglądałem. Ale patrzcie, są tutaj tazosy. I naprawdę prawdziwy skarb. Kapsle z Mirindy. I to jeszcze w 3D. Nawet ja ich takich w życiu nie miałem. Ja pierdzielę. Prawdziwy hotspot. Większość z tych rzeczy wywalę. Niektóre sobie zostawię. Aha, i tu są te Kinder Niespodzianki, to wszystko. To zostaje na jakiś inny filmik, jak będzie mi się chciało. Tutaj jest święty Mikołaj z Łękawicy. By było mu wstyd, że ktoś coś takie rzeczy wyrzuca. Tutaj są jeszcze karty Dragon Balla. Takie podrób... Źle mi się to pokazywało. Dragon Balla. Podróbkowe Pokemonów. I takie tam. Są przemoczone, to się do niczego nie nadają i są podróbkowe, ale coś tam sobie je spróbuję. To będzie na osobny filmik, jak będzie mi się nudziło. I Pokemony na osobny filmik. Będę je wyciągał i suszył. Tam widziałem, że się jakaś czacha przewalała.
Oczywiście większość rzeczy poza Pokemonami i do przeglądnięcia sobie, do wywalenia. Tutaj mam te przemoknięte obrazki i świętego Mikołaja z rękawicy. Oczywiście z tego zostawię, bo jestem wierzący i nie będę takich rzeczy wyrzucać. A z tymi kartami one są przemoknięte, to nie wiem, co zrobię, ale zawsze mogę je nagrać. To są karty z Chio. Jest coś takiego. Coś takiego z Dragon Balla. Leci mi to. Taki gad. Taki Felicjusz przyszedł. Taki. Tu mamy z Pokemona Gyaradosa. Wygląda jak oryginalna karta, ale na pewno nie jest. Następne. Następne. Eevee. Też z tego tyłu. Tu jest jakaś karta. Karcianka. Caterpie. Dominik Panda Mała. Tu jest znowu ta karta. Electabuzz. Odłożę sobie część. Tu jest Seel. Rapidash. Caterpie. Ekans. Lapras. Tu jest coś innego. Jakieś takie. Snorlax. Tu też jest coś innego. To jest oryginalne. Prawdopodobnie. Następna kubka. Dragon Ball. Znowu to. Tu chyba oryginalne coś. Albo jakaś to była naklejka jakiegoś albumu.
Tu podróbka na pewno. Ekans. Lickitung. Koffing się urwał. Farfetch. To coś. Scyther. Ja to z nazwy zazwyczaj widzę, a trochę patrzę na ten Mr. Mime. Tu był Haunter. Ash. Tu jest to. Tu jakiś tył jest inny. Siema Felicjusz. Farfetch. Magikarp, dość gruba karta. Tu jest coś takiego. Tu jest Abra. Exeggutor. 1 euro chips. No może one były sklejone przedtem. Tu jest to. Znowu Dragon Ball pewnie. Chiyo. Tu mamy samochód Subaru 9.3 Turbo. Z tyłu tak. O, jest oryginalna naklejka z albumu. To było chyba Strzypkało, czy nie wiem. Czekaj, tu coś pisze. Merlin. Merlin Online. Nie pamiętam czegoś takiego, ale wygląda, że jest oryginalna. Tu mamy Drowziego, Ash, Dragonite, to Growlithe, nie, to nie był Growlithe, tylko Golem. Tu mamy kolejny samochód. One były w chipsach też, pamiętam, Star Foods. Kolejny samochód Opel Speed Booster. W tę stronę. Raticate czy coś takiego.
Dragonite, Golem, Wurmple, Wobbuffet, czy Victreebel, czy coś takiego, Poliwrath. Tu mamy Syn Goku. I ostatnie dwie. Pan Szatan i Mujan Bujon. Posegreguję sobie to, ale nie wiem, czy to nie wywalę. Jak wyschnie, to sobie zostawię, jak nie wyschnie, to wywalę. Sorry, że sąsiad kosi kosiarką i się tucze. Na śmietnisku znalazłem karty Pokemonów i te tazosy i zakrętki pokemonowe. Te wiem, że są nieoryginalne na pewno. I te na pewno nie są oryginalne. Grzebałem w śmieciach w poszukiwaniu metalu, bo nie jestem majętnym człowiekiem niestety. Ale te są raczej oryginalne. To jest jakieś Bunkim Boomer. Jest ich niewiele, to wam mogę pokazać. Tu jest te jajka, tu jest to, tu jest ten, tu jest ten. Nie mam okularów, to nie za bardzo dowidzę nazwy. To chyba też jest oryginalne. To też jest raczej oryginalne. Nie wiem, w czym to było. Nintendo. I tu nie wiem, czy to jest oryginalne. Jest takie z tyłu. W poszukiwaniu złomu na śmietniskach znalazłem czyjeś wywalone kolekcje Pokemonów i inne rzeczy. Już oddzieliłem niektóre na starszych filmach. Jeżeli was to ciekawi, to możecie zobaczyć. Pierwszy raz oglądam to, co jest w środku. Ale ogólnie mówię, że są tu te naklejki z Mirindy czy czegoś innego, ale to raczej z Mirindy. Są spinery i Pokemony w różnym stanie. Jakoś to wam tak na szybko tylko ogarnę tutaj to wszystko i pokażę wam co i jak.